Siema, jestem Wika. Więc tak, pierwszym prezentem jest chyba podwiązka. Właśnie, w końcu będę mogła to wyjąć. Bo trochę to stoi. Z myślą o was, żeby wam to pokazać. Bomba do kąpieli chyba to jest. Krem do rąk z Eveline. Też z Eveline. Nawilżający balsam brązujący do ciała. I paletka z Makeup Obsession. Taka. Dostałam jeszcze mgiełkę z Guess, ale takie było zamieszanie, że ja nie wiem, gdzie ja ją położyłam, czy ktoś ją wziął, nie mam pojęcia. Ale nieważne. Tutaj mamy jakąś maskę na twarz, szyję i dekolt. I też paletę z Makeup Obsession. Ta w ogóle jeszcze piękniej wygląda niż tamta. Już z samego opakowania. Był prezent, ale już go nie ma. Czekolada. Taka duża. Magnetic. Truskawkowa. Case. Taki kolorowy. Takie ciapcie. Była taka opakowane w taki papier i tutaj naklejka Happy Birthday. Fila <laughs> dla debila. <laughs> Trzeba tutaj jeszcze sama się wyzywam, no nie? Klapeczki. Taki o. Pistolet. Pieniądze z tego lecą, co nie? Ptasie mleczko. Łaciate. Pieniążki. Portfel. I tutaj są wszystkie pieniądze z... Nic chyba nie używałam w tych prezentach oprócz tego prezentu. Serio. Nivea. To jest balsam do ust. Arbuzowy. Tutaj były cukierki, ale no już nie wzięliśmy. <clears throat> To jest taki rowerek. Własnoręczny. O. I tutaj można sobie kwiatka położyć, coś, ale no na razie siedzi misiu, bo taki był do zestawu. I na trąbie ma bransoletkę. Taką srebrną. Łańcuch. Bo tutaj mam aparat, ale torebeczka jak najbardziej. Podoba mi się. Różowy mam aparat, <laughs> tak wyszło. Musiałam coś w końcu mieć do nagrywania, bo tym telefonem też się nie dało jakby. Nikon Coolpix S7000, coś takiego. Może najpierw czekoladę, żeby łatwiej było.
Z orzechami i karmelem Milka, też duża. Ale tutaj mamy myjkę, tak to się nazywa? Sól do kąpieli, masło do ciała, scrub do ciała i żel do ciała. Tak, no tam płyny, żelki. Bo to po angielsku wszystko jest. Tutaj torebka. Ja takie lubię, Nikola wie. Ale przypadkiem dostała, bo to jest <laughs> torebka od kebaba. Kebaba mi przywiozła, ale oprócz tego w ręce trzyma. Czemu powiedziałam, że to jest Nikola? No cóż, wydało się. Kto inny mógłby mi dać kebaba? <laughs> Dostałam misia. I w kopercie kartka urodzinowa. No i oczywiście jeszcze były pieniądze. Taki bryloczek do kluczy, do torebki. Czarny. Pompon i tutaj takie jakieś róże. Metka jest. <laughs> Nawet jest cena. Tutaj w ogóle widziałam to w Biedronce, tylko w mojej Biedronce nie było. Bukiet kwiatów, tylko do długopis. I jeszcze jedno. Tutaj w ogóle były pieniądze, <laughs> prawie wypadły. No to jest 80 kartek, długopis ze wzorem i saszetka na drobiazgi. Prawie nie widać. Rameczka z jednorożcami. Też są niby skreślone ceny. Widać. Ładnie zapakowane, ładnie. Ja lubię ładnie zapakowane. Bluzka z Adidasa. Także to wszystko w tym odcinku. Widzimy się w następnym, tak? Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam. Cześć!